Jest filtr i filtr. Obydwa mają swoje zadania. Jeden z nich to standardowy filtr w układzie hydraulicznym, drugi to stosowany przez nas mikrofiltr. Różnią się przede wszystkim barierą filtracyjną. Jeden z nich posiada barierę milimetr do nawet pięciu milimetrów. Mikrofiltr z kolei posiada barierę powyżej stu milimetrów. Przez co olej może pomalutku sobie przepływać i oddawać wszystkie swoje zanieczyszczenia wraz z produktami starzenia. Ten mniej dokładny filtr z układu hydraulicznego ma swoje zadanie również istotne w układzie. Usuwa większe zabrudzenia przy dużym przepływie, przez co nie może być dokładny i nie ma również dużej pojemności. Mikrofiltr z kolei pochłania wodę i zanieczyszczenia do jednego, do jednego mikrona. Wykazuje pojemność aż do dwóch kilogramów i siedmiuset mililitrów wody. W porównaniu do standardowego filtra hydraulicznego, który potrafi zgromadzić kilkadziesiąt gram zanieczyszczeń i zero wody. Jak uważasz, który filtr wyczyści Twój olej lepiej?